O Jezu, nie, to jest jakiś lat.
Trzeci odcinek. Witam wszystkich, tomezoswp czternaście jest z nami.
Sam, Semen zero jeden.
To był Arek i mama Arka.
Ej, weź mnie, kurde, pomocy!
To jest Arek i mama Arka, jest z nami jeszcze. Jest z nami jeszcze.
Semen zero jeden.
No jak mogłoby Semena zabraknąć na tym odcinku?
To jest takie dobre. Się pożygam zaraz.
I zagramy sobie w tym mecziku taktycznie, ja biorę intervention, a wy panowie czym zagracie?
U M P czterdzieści pięć.
A ty?
Nie, już nie chcę tego.
A ty, Arek, czym zagrasz?
Nie. No nie.
Dobra, lecimy na naszą kampę, panowie. Aro podowodzi, dowodź, Aro.
Nie. No weź tą rękę, bo się to źle skończy.
Aro ma tam jakieś zabawy oralne, to my gramy.
No. Aro. Co tam z Ma...
Leć, leć Semen na ten punkt, tam gdzie zawsze.
Spokojnie, mama, nie denerwuj się, bo ci...
Arek, co tam, tam z Martynką robisz?
Zamknij ci... Semen. No i co, to co ty robisz, chłopie? Ty grasz czy co?
Semen zginął niestety, ale my pokażemy w tym meczu klasę snajperską.
Przepraszam.
Wow, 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 wow.
Co to ja?
Ej, tam typ z U M P leci! Kto broni tamtej strony? Tak jak w tamtym meczu robimy, nie?
No jest ja! Same ty tyłów.
To lekka kampa, jest tam typ. Wychylisz się, panie? Jezus, jaki... Jaki? Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. Tak znobiłem tą akcję.
Ja tu mam dobrą kampę.
Dobrze, zerwał typ. Taki troszkę hard, ale <laughs> był dobry. Dobra, jesteśmy sami na naszej kampie. My zawsze gramy na Afgan taktycznie, bronimy tego tutaj miejsca. Czekaj, rzucimy takiego nożyka na ślepo, może kogoś zabijemy. O, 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 ktoś tam szedł, ale nie trafiliśmy, jesteśmy za słabi.
Aro, pilnujesz tam?
Gdzie koleś strzela? W bunkrze był, dobra, w bunkrze był. To zaraz go nie będzie w tym bunkrze.
Ten broń tyłów.
Ja to bronię, tylko wtedy się boją iść.
Dobra, czysto. Aro zabija, bardzo dobra akcja, bardzo świetna, ale też zginął, niestety.
Ach! Ej!
Skąd cię wziął?
No, koleś o ułamek sekundy był szybciej. Dobra, muszę się, muszę się ogarnąć, bo jestem ostatni.
Semen, czemu nie broniłeś tyłów?
Bo mnie dedu.
Patrz, włączyłem Frapsa i już minus pięćdziesiąt do skilla.
W wyłączyłeś?
Włączyłem i ktoś do mnie na Skype'ie jeszcze napisał. O, trafiłem kolesia w głowę. I walę go w głowę.
Nie wiem.
Dobrze. Chrońcie naszego punktu, ja trochę poruszyłem.
Ej, Aro, lecą tam.
Sen broń tyłów.
No ja mnie dedu.
To broń. Broń tych tyłów.
Dobrze, headshot! Padałem jak muchy.
Semen, pomóż mi.
Ale zerwał.
No Semen, chłopie, gdzie? Gdzie pomóż?
Ej, tył, tył, tył!
Sam byłem, sam byłem.
Strona Semena, tam jest ich milion.
No wiem.
A ja nie mam takiego skilla jak wy.
To ja jestem słaby.
Słabo, tylko dwa razy atomówkę mieć.
No, na cheatach, na cheatach to ja się nie dziwię.
Ale on mówił, że ja miałem dwa razy atomówkę, tak?
No.
No, ja na cheatach.
Nie ty, myślałem, że Semen mówi, że dwa razy.
Ja na snajperce miałem, chłopie. Czekaj, ktoś tam na pewno był jeszcze.
Bo ty jesteś O B Snipe.
Nie podlizuj się, bo to nie jest fajne. Wow, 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 ale zerwałem.
No, czekaj.
Ej, no strona Semena! Tam oni są. Aro, jesteś tam na górze?
Ta. Ale nie zabił koleś, bo nikt mi nie pomoże, no.
Mamy śmigłowca.
I dobrze, że mamy, ale co, ale nie mamy tej naszej kampy.
No, trzeba ją odzyskać.
No i, i we mnie Predator.
Nie, bo we mnie.
Nie, w ciebie, w ciebie zabiję koleś.
<laughs>
Ej, ten koleś z famasikiem jest sobie O P. Ale tam po...
No, bo FAMAS jest bardzo dobrą bronią. Dobra, chodźcie jakoś i... Ej, kto tu jest koło mnie? Arek, dawaj, lecimy. Tam jest koleś w środku w tej jaskini, drugi też. I tu jest typ, zerwał quickscope, bardzo ładny, szybka reakcja.
Idzie tu. O,
Akcja, reakcja!
Makcja. Ej, lecę za wami.
Tu jest koleś. Za tymi drzwiami jest prawdopodobnie koleś. Nożyk na ślepo? Ale ła... I teraz powinniśmy wbijać. Flesze lecą. Dobra, o, oślepieni, wbijamy.
w nas, Tomek.
We mnie. Dobra, przeżyj ty chociaż.
Jestem tu, Aro.
Padłem. Ja nie to nie wiadomo.
Porozwalaj ich chociaż. Dobra, Semen, bardzo ładnie. O Jezu, Harrier. Chowamy się. Żyjesz, Semen?
Żyję.
Weźcie zniszczcie tego Harriera.
Jak zginę, to zniszczę. A postrzelaj w niego i tyle. No i zginąłem. Dobra, biorę go. O, odrodziłem się w fajnym miejscu. Gdzieś moje inter leży?
Nice, Tomek.
Dobra.
A Semen, teraz ty chroń tamtej pozycji, ja wezmę twojego.
No ja będę chronił, bo ja mam R P D.
A to Semen, chodź tutaj do mnie.
To ja do nich jak do kaczek będę strzelał. Kurde, zabij mnie. G osiemnaście.
Ten, ten, pomóż mi.
Celowałem w kroca, a był headshot.
Semen, pomóż mi.
Ej, ale tu...
No pomóż mi.
Od...
Tam jest dwóch was.
Ale...
Ej, kto chroni dupy strony? No co tu rzuca flesze normalny?
Ja jestem w tym bunkrze.
Ten chroni, no tam, o, dobrze. Ja chronię twoją stronę.
O, ale zerwałem, dobra, niestety. O, jestem z wami. Nice.
Co dobrze, chronię tam.
Ja biorę tą górkę, tylko gdzie oni są? Tak.
Pejwa, pejwa, pejwa mamy.
Do, o, nice, nice, nice.
I teraz def. No niech nasi tam nie wychodzą, no chłopie, no co?
Ja chcę to wygrać, ja mam złe staty, ale chcę to wygrać.
Ja też chcę wygrać. Ej, ktoś flesza rzucił. Jeszcze raz flesza walnął.
Ej,
Tamo?
Od mojej strony, od mojej strony.
Aro, ja tu bronię, bo... Ej, ja bunkru bronię.
Rzuciłem flesza, dobra. Wal, wal, wal.
Zabiłem. Ej, jeszcze jeden, i- chodź, idą tu.
Ja bronię w bunkru.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A ja tutaj ze snajperką troszkę. Dobra, ja wyjdę trochę tutaj.
No Tomek też. Okej.
Ogarnąć sytuację.
Okay. Czemu nie bronisz schodków też?
Dobrze, ale ten Palo ładnie wszystkich powybijał. Oni teraz nie ma- Oni będą teraz w tym bunkrze. Ale hitmark. No typ tam leży na ostatnim bastionie, dobra, zerwał.
Jak panowie, wygrywamy to.
Ale zerwał ładnie koleś. Powiedzcie, że to było brzydkie, to ja was znajdę. Ktoś do mnie cały czas na lolu pisze. Tak się gra na snajperce.
O nie.
Ła, dobra!
Dawaj, Tomek, wygraj.
Wygram!
Dawaj, last kill twój.
Postaram się. Hu, dobra.
A już ja chciałem.
Bardzo ładny meczyk.
Odpaliłem.
Mam nadzieję, że pokazałem się z dobrej strony jako snajper. trzynaście dwanaście. Byłem pierwszy z, z Red Bullów, potem Sierż i Semen na końcu.
Tak, tak jak zawsze.
Jak zawsze, czyli do następnego meczu. U was to będzie sekunda przerwy, u nas minutka, ze dwóch. Dobra, gramy znowu na Karaczi. Jesteśmy. Walniemy sobie U M P w tym meczu. Co o tym sądzicie, koledzy?
Nie wiem, ja walę tara, jak zawsze.
A ja walę coś innego. <laughs>
Ja też nie grałem parę.
Ej, Semen.
Grasz tarem?
Co?
Tarem ciśniesz, Semen?
No.
Dobra, tutaj mamy...
Nie lubię tej strony. Ej, ktoś idzie ze mną, jeden, chodźcie.
Ta strona jest dla mnie lepsza. Ja sobie tutaj taką trasę ustaliłem.
Jeden ze mną, jeden ze mną, jeden ze mną. Dobra, Semen idź na lewo i Semen idź lewo.
Tutaj walimy, tu.
Albo nie, chodź ze mną, Semen, chodź ze mną.
Lecę tu. Tutaj małe obeznanie i tutaj. Lecimy tu na górę.
Idź, idź dołem, ja górą.
Lubię mieć
I czekaj na mnie, Semen, nie idź tak szybko.
maratończyk.
No i mówiłem ci, nie idź tak szybko. Nie, kuźwa.
Cicho się, człowiek.
Lubię mieć bardzo mara... O, ale zerwałem! Lubię mieć bardzo maratończyka, bo szybko mogę wszędzie dojść i się nie męczę. Czyli nie muszę sobie małego palca niszczyć, klikając cały czas shift.
Też małym palcem klikasz?
No, nie dużym. K- kciukiem zacznę klikać, o!
Fajnie. <laughs> Ale typ zerwał.
Ale nie wychodzi.
To było piękne. Tak zerwał typ.
Jak ja fiduję, report mi!
Okej.
Semen, od, odetnij się troszkę od tego Lola. I mi to dobrze zrobiło.
Co zrobić?
O, ale typ!
Co zrobić?
Odetnij, odet, odciąć się od Lola.
Od czego?
Od Lola. Mi to dobrze zrobiło.
Nie, dobra, Tary jest beznadziejne.
To jest...
No chyba ty.
No to ty... Ja też nie lubię Tara.
Ja lubię. Jestem drugi.
A wiesz co ja lubię?
To co ja?
U M P lubię. Lol, to koleś był jakoś koło mnie?
A ja, a ja...
Lol, ale fail. Nie, ta mapa... Zaczyna się ta mapa i od razu minus pięćdziesiąt do mojego skilla. Dwa predatory naraz.
A, a u mnie minus sto.
Jeden we mnie, drugi w Semena. Nie.
Nie.
No Harrier.
O, Harrier. Super, super. Dwóch poszło. Semen jest ślepy, więc ich nie zauważył. I ja jednak nie. <laughs> O, mamy paczuszkę.
No! Ale...
A w paczuszce mamy Harriera. Koleś to wziął, osłoniłem mu plecy. Gdyby nie, to przeciwnicy mieliby drugiego Harriera.
I nasz Harrier musi zniszczyć ich Harriera. Ale no tuba, nie.
To jest Semen.
O ja, la, la, la.
I low. Nie nasz niestety. Ale dobra. Nie będziemy płakać, takie rzeczy się wygrywało. Jeszcze dwa fragi, Predator Missile. Więc wolę być ostrożny, troszeczkę nawet przykampić. Znaczy ja tego nie nazwę kampieniem, ja bym to nazwał graniem biernym. <laughs> Dobra, tutaj koleś, snajpa. Słyszę gdzieś typa ze snajpą.
A Famasa sobie wziąłem.
Koleś mnie gdzieś szczelił, z tłumiczka chyba. Albo to był nasz. Famas jest bardzo dobrą bronią, Semen, polecam na przyszłość.
Ja nie umiem tylko, bo Famas ma te se, serią trójką strzela.
To.
No, to jest bardzo fajne, bo jeden strzał i oni giną, większość z nich.
Nie.
Dobra, biorę balkonik, przyjmujemy. Tam koleś pobiegł chyba. Oj, niestety zerwaliśmy. A było blisko, było blisko, panowie. Dobra, to teraz zaczniemy raszować, jako że mamy takie perki, które nam to pozwalają. Coś jednak tutaj przykapię troszkę.
Chyba to przegramy.
Ale dostał jeszcze headshot od koleś. Hehehe.
Chyba przegramy, Tomek.
Arek, nie mów mi, że przegramy, bo, bo jest tu Claymore. Bo nie przegramy. Ja tutaj zasiadam za minigana i patrzę, co się dzieje. Lol, trafiłem kogoś chyba. Czekaj, Predator we mnie, w nas.
No, fuck.
Czemu szedłeś koło mnie, kiedy Predator spadł? Ja nie kminię tego typu.
Dobra, mam R P G.
Co mnie to obchodzi, że masz R P G, skoro i tak masz raka?
Pomściłem kogoś.
Na pewno nie.
Bo jestem taki słaby, że ja cały czas ginę.
Intervention mam, nie.
Co masz?
O lol, kung fu.
Intervention.
Intervention, okej. A jak my kiedyś mówiliśmy na intervention?
Intervention.
Nie, invention? Coś takiego.
In, interwenten, intervention, jakoś tak. Invention, invention.
Invention, no coś takiego. <laughs>
Invention. A Toxic na, nas uczył. S P, Toxic, Toxic.
I tak, Kauczo był najfajniejszym typem, z którym się grało. Poza wami oczywiście.
Dziękujemy!
Wszystko zjemy.
A, a dokładkę wyplujemy.
Szymena zabiłem. Ole rymy! Przestań, Semen, bo jeszcze zostaniesz freestyle'owcem jak Lech Roch Pawlak. To siedzi typ.
Tomek, zabij go.
Jest, udało, zabiłem się, report!
O, siema. Widzimy, Semen się rozkręcił na naszych filmikach, bo w pierwszym i drugim odcinku siedział cicho. A dzisiaj jest idealnie, Semen.
La, la, la.
Brawo, brawo.
O nie, tuba!
Kurwa, lecimy!
Nie!
Lecimy!
Tuba. Siema.
Stefan,
Dźgnąłem cię w plecy.
A, zginąłem. Semen gra tubą. Bardzo dobrze. Uczy się od najlepszych.
O nie, nowy, głupie.
Patrz, nie ma ich. O, tutaj ktoś jest. Ła! Nie udało się
Ej, panowie, no to...
jestem Polakiem, bo Jakubem.
kolesiowi mnie zabić, ponieważ byłem szybki.
Dobra, żeby, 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 Tomek, Tomek, żeby to nie przegrać, walę atomówkę, żeby to nie przegrać, okej?
Akcja, reakcja, pamiętajcie ludzie. Jak coś zobaczycie, od razu reagujcie. Co? Ale co atomówkę?
Walę, żeby to nie przegrać.
Dobra, dawaj.
Okej, czekaj, patrzcie. Patrz, patrz, już head. Masz, patrz, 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 rozkręcam się.
Dobra, strzelamy na kim będzie, na kim będzie last. Ja strzelam, że na Semenie. A, zgadłem! <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie, dobra.
Zobaczmy, jak Semen zerwał. Pewnie...
Jaki hard, będzie hard, patrz, ale hard, no.
Ale hardcore, ale noob. Dobra, dziękuję za uwagę. Z nami był Semeno zero jeden i Denny X trzynaście.
Ja tylko
Powiedzcie coś na pożegnanie.
Siema. Siema, siema.
I byłem pierwszy z... Nie, byłem drugi z Red Bullów. Dobra, na razie.
Ja byłem pierwszy.
Chociaż fajna mapka, bym nagrał dalej, ale niestety nie chce mi się. Pa, pa.